Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w poradniku do A I dziewięćset, czyli podstaw sztucznej inteligencji w rozwiązaniach Azure'a, chmury Azure'a Microsoftu. Jest to drugi certyfikat, który udało mi się zdać w tym roku. Jeżeli będą pojawiać się kolejne certyfikaty, to prawdopodobnie będą już te trochę trudniejsze, ale zobaczymy, jak czas pokaże. I ten certyfikat A I dziewięćset z podstaw sztucznej inteligencji składa się z pięciu działów. Pierwszy z nich jest to mm, podstawowe pojęcia, e, definicje, jak również e, odpowiedzialność za rozwiązania A I. Tak? Jest tam kilka punktów, które właśnie Microsoft przedstawia. Druga rzecz jest to machine learning, czyli uczenie maszynowe. Jest to taki też największy jakby obszar w naszej codziennej e, ekonomii. Tak? Firmy wykorzystują dane z przeszłości, by jakby prognozować, czy mm, robić coś i ulepszać te dane przyszłe, tak? Prognozować, czy tam jakoś z tym działać. I to ma aż trzydzieści pięć procent do trzydziestu pięciu procent, także jest to największe, a przypomnijmy, że żeby zdać certyfikat, trzeba mieć siedemdziesiąt procent, także to może zaważyć na zdawalności. Trzecia rzecz jest to Computer Vision mm, i to jest y, przede wszystkim, jak macie na przykład w telefonie Google Lens, to możecie zrobić sobie zdjęcie w restauracji gdzieś w Japonii, w Hiszpanii, gdziekolwiek, menu i to Wam tłumaczy, tak? Y, czyli interpretuje mm, obraz, obraz, zdjęcie, czasem też film, ale przede wszystkim obrazki i następnie to jakoś przetwarza, tak? Więc to jest fajne sobie móc przetłumaczyć y, menu, nie znając hiszpańskiego czy japońskiego. Czwarta rzecz jest to Natural Language Processing, czyli interpretacja, rozumienie języka ludzi, human language, zarówno pisanego, jak i e, właśnie mówionego. E, no i tutaj bym powiedział przede wszystkim chatboty, tak? E, gdzieś tam w bankach, czy ChatGPT, czy cokolwiek macie możliwość gadania z czatami. I piąta rzecz to jest Generative A I, czyli generatywna sztuczna inteligencja. Chodzi o to, że tworzymy właśnie obrazki, muzykę, tekst, filmiki też można w sumie od niedawna robić na OpenAI na podstawie jakichś danych właśnie z przeszłości, tak? Uczy się model i tam później to generuje. Idąc dalej, czy warto zdać A I dziewięćset? No, jak zawsze to zależy, więc jeżeli mm, uważam, że warto, jeżeli lubisz data science, ponieważ ogólnie sztuczna inteligencja opiera się na modelach, w dużej części przynajmniej. Jest to takie matematyczne, to nie jest jakby stricte programowanie, więc to nie jest na równo, nie jest to na równi z programowaniem, bym powiedział, takim tradycyjnym kodowaniem, także trochę trzeba to lubić. Po drugie, mm, po drugie, jeżeli lubisz OpenAI, lubisz ChatGPT, chcesz zrozumieć, jak to można bardziej połączyć, rozszerzyć, także też jest tu pole manewru. Następnie, jeżeli chcesz być w trendzie A I, tak, jakby zdobyć jakieś pierwsze doświadczenie, teraz zrozumieć pojęcie i tak dalej, więc jest to fajne. A ogólnie zmierzamy w kierunku większej adopcji A I na pewno.
Czwarta rzecz, jeżeli e, lubisz Azure i Microsoft, no to A I idzie e, właśnie, jest to główny kierunek, bym powiedział, Microsoftu teraz. Tworzą sobie konferencję, była w tym roku też w Szwajcarii, ale Microsoft jest bardzo nakierowany na sztuczną inteligencję. Nawet chcieli tworzyć jakieś własne mm, zasoby energetyczne, własne elektrownie do właśnie, żeby móc zasilać centra danych. To trzeba było poczytać, jaki jest tam status tego. Natomiast no, nie, nie trzeba robić tego certyfikatu, więc jeżeli nie lubisz data science, jeżeli akurat skupiasz się na czymś innym, na przykład ludzie z frontendu, no z pewnością mogą używać Copilota, który super pomaga w pisaniu kodu do C S S, tak? Stylowaniu i tak dalej. Ostatnio brałem udział w hackathonie i mega to fajnie pomaga. Natomiast no nie trzeba wiedzieć, jakie są typy machine learningu, czy jak się tam dzieli deep learning, tak? Także tak jak mówię. Oraz jeżeli ktoś nie lubi Azure'a, na przykład pracuje z A W S-em, z Google Cloudem, czymś innym, OpenShift, Alibaba, <laughs> to, no to też można skupić się na innych certyfikatach, akurat Azure sobie odpuścić. Pierwszy z tematów jest właśnie definicja A I, podstawowe oraz właśnie odpowiedzialność. I tu mam właśnie z tych podstawowych pojęć, czyli machine learning, computer vision, N L P oraz conversational A I, czyli chatboty. Jakieś przykładowe właśnie pytanie, które mogłoby się pojawić, no to właśnie jest, które najlepsza rzecz jest do identyfikacji obiektów na obrazie, tak? Najlepsza, najlepsza rzecz, najlepsza cecha. Oczywiście jest to computer vision, tak widzimy sobie tutaj na pomarańczowo. I pod spodem jeszcze mamy to Responsibility A I, czyli branie odpowiedzialności. No i ogólnie tu polega to na tym, że y, powinno być to otwarte dla wszystkich, każdego traktować porówno, y, jakby nie pozwolić na wyciek danych. Y, następnie też y, brać odpowiedzialność za to, co stworzymy i robić też dużą transparentność, tak. Y, najlepiej zrobić jakąś dokumentację, żeby to fajnie było widać, co jakie A P I robi i tak dalej, i tak dalej, bo są y, duże firmy, które, które nie mają dokumentacji i człowiek zgaduje. Także tak. I napisałem, że this topic is easy, czyli ogólnie łatwo tu zgarnąć jakiś punkt na egzaminie, ponieważ zwykle pytają jedną z tych definicji. Także to jest... Nie warto tutaj tracić punkta, bo to jest to dosyć proste, jest sześć elementów i no, macie jedną szóstą, tak. Ok, lecimy dalej. Fundamental Principles of Machine Learning, czyli ogólnie machine learning, uczenie maszynowe, największa część i tu mamy właśnie typy machine learningu, czyli supervised learning, czyli z trenerem, z labelkami, czyli właśnie z etykietami. Jest to najbardziej dokładne, najmocniejsze, ale wymaga wytrenowania modelu, czyli najbardziej kosztowne. Czyli można sobie na przykład powiedzieć, czy na obrazku jest kot, czy pies. Tak. Następnie mamy unsupervised learning, czyli bardziej taka klasyfikacja, dzielenie obszarów na części, przyporządkowanie, natomiast jakby dokładnie Coś więcej powiedzieć jest ciężko, tak, tej, tej, temu algorytmowi. I na końcu mamy reinforcement learning, czyli ogólnie polega to na karze i nagrodzie. Jeżeli nasz algorytm zrobi coś dobrze, to dajemy mu punkt, a jak nie, to odejmujemy mu. Potem mamy M L Process Steps, Machine Learning Process Steps, czyli tu bardziej w Azure właśnie mamy pewne kroki przy tworzeniu modelu, przy jego obsłudze, tak, więc takie są. I z tego też miałem na egzaminie jakieś pytanie. Następnie mamy usługi, usługi, narzędzia związane właśnie z machine learningiem i jest cały portal nazwany Azure Machine Learning Studio, gdzie możemy sobie graficznie tworzyć modele i tam coś sobie obliczać, tak. Akurat ja bardziej teoretycznie podchodziłem do tego, ale jak ktoś lubi, to na pewno coś śmiesznego tam można, śmiesznego, wesołego, kreatywnego zrobić. I przykładowe pytanie, jaki jest właśnie typ machine learningu, który używa label data. No oczywiście jest to supervised learning, czyli wytrenowany model. E, trzecia rzecz, computer vision. I tu mamy zagadnienia, czyli image classification, object detection, image segmentation i tak dalej. I przykładowe pytanie jest, który właśnie, która usługa potrafi wydobyć tekst z obrazka. Jest to O C R i to też lubi się zda-, zdarzyć na egzaminie. I pod spodem mamy usługi wykorzystywane właśnie Computer Vision i tu mamy właśnie kilka i też ten Custom Vision miałem też na egzaminie, z tego co pamiętam. Czyli właśnie chodzi o to, że możemy sobie stworzyć swój własny model. Nie jest on jakby w stu procentach Azura, tak? Tylko my tam wkładamy jakiś wkład własny. Lecimy dalej. Czwarta rzecz, Natural Language Processing, czyli interpretacja ludzkiego właśnie, ludzkiej mowy, ludzkiego pisania tekstu, tak? Tu mam właśnie Text Classification, Entity Recognition, czyli tam, jeżeli jest jakaś marka, tak, znana rzecz, to domyśla się, co to jest, tak? Ma gdzieś tam jakiś słownik, czy i tak dalej. Language Understanding, Translation, Translation to oczywiście Google, Google Translator jest tutaj, myślę, że jednym z przykładów, ale bardziej bym powiedział, że chatboty, tak? N L P, no chatbot czy ChatGPT rozumie, co się do niego mówi, jakoś tam odpowiada, tak? Można sobie z nim pogadać. E, no jakieś przykładowe właśnie pytanie, która usługa tłumaczy języki, no to proste, tak? Azure Translator. Czyli tak widzimy, no można się domyślać na takich nawet egzaminach, myślę, że nawet idąc mało przygotowanym jakieś punkty można zgarnąć. Ale nie warto, <laughs> lepiej się nauczyć. Piąta rzecz, Generative A I, to jest najmniejszy dział, dziesięć do piętnastu procent z tego, co znalazłem, aczkolwiek to się też może różnić te procenty, to nie jest w stu procentach pewne.
I oczywiście co to jest GenAI i, i tak dalej, i tak dalej. Przykładowe właśnie pytanie, czyli y, która usługa Azure'a oferuje dostęp do y, Chata G P T, tak? G T P Access. No jest to oczywiście z OpenAI, tak? OpenAI stworzyło ChatGPT i podpięli to potem pod Azure'a i mają właśnie fajną konfigurację. I jakie było moje przygotowanie? Więc online videos y, w YouTubie. Y, no lubię tą platformę, tam też tu jestem, jest ten kanał. Więc Azure A I Fundamentals z free code camp kropka org. Oni mają setki, jak nie więcej, e, właśnie różnych poradników i mają takie właśnie upakowane do Azure A I, także sobie tam przerobiłem. Nie wszystko, nawet nie połowę. E, ten początek zawsze jest bardziej ważny, potem jest tak też bardziej dookoła. Także to Wam polecam. To się ciężko przerabia, bo jest napakowane treści jest bardzo dużo. Także trzeba sobie z tym, to nie jest tak, że w tramwaju się to przesłucha i się wie, tylko trzeba nad tym siąść. E, pretesty oczywiście warto porobić, to jest najważniejsza rzecz w sumie, bo egzamin weryfikuje, czy potrafimy odpowiedzieć na pytania, a nie czy rzeczywiście potrafimy robić te rzeczy z A I, tak? Także pretesty, bez pretestów bym nie szedł na egzamin. No i gdzieś można znaleźć darmowe albo kupić sobie tam na Udemy. Udemy są też jakieś. No i mój czas, jak to wyglądało, moje przygotowania, czyli no z pewnością na studiach miałem przedmiot sztuczna inteligencja, nawet robiłem jakąś prezentację kiedyś na angielski o właśnie czym się różni machine learning od deep learning, także jakieś podstawy, ogólne zrozumienie, koncepcje znam. Azure też trochę znam, także też to pomaga. Natomiast no, takie intensywne cztery dni, ale takie poważnie intensywne, że bez innych rzeczy dookoła, no to udało się w cztery dni właśnie. I miałem gdzieś koło ośmiuset punktów, albo więcej, ponad osiemset punktów chyba miałem. Musiałem zobaczyć, koło osiemset punktów miałem na tysiąc, także też nie jakby minimalnie nad kreską, tylko jednak trochę bardziej pełną nogą. Przekroczyłem próg siedemdziesiąt procent i oczywiście warto sobie przed samym egzaminem powtórzyć, najlepiej założyć jeszcze jakiś zeszyt, żeby jak się pisze, to też się utrwala. Tak jak pisanie ściąg się podobno też e, no, nie szlachetne, ale też się człowiek uczy, jak pisze. Tak, jeżeli coś piszemy, to lepiej się zapamiętuje. Warto sobie przypomnieć przed egzaminem wszystko tak powtórzyć, bo potem jest nagle taka dziura w głowie, także nie wiadomo, gdzie ta wiedza wyparowała. I ja też mam tą fajną strategię, żeby brać egzaminy na poniedziałek, ponieważ cały weekend można się pouczyć. No chyba że ktoś lubi imprezować, no to, to, to średnio, ale no, w weekend można coś ten przysiąść, a potem w poniedziałek zdać. W tygodniu chyba są inne obowiązki, ale to zależy kto co jak lubi.
Sam egzamin, no to ja brałem właśnie egzamin w dedykowanym miejscu, gdzie to zdawałem, Learning Center, podobnie jak poprzedni egzamin. No i co? I podobnie jak poprzedni egzamin jest też ten test A B C D, czy są wielokrotnego wyboru. Zwykle piszę, ile trzeba tam podać. Są takie pojedyncze pytania, ale że, że nie piszę, ale to jest tam raczej można się domyślić, co trzeba wstawić. Jeżeli chcecie więcej szczegółów, to odsyłam do mojego poprzedniego materiału A Z dziewięćset. No tam, tam wyszczególniłem wiele rzeczy, wiele szczegółów. No i w sumie się to w zasadzie pokrywa wszystko albo prawie wszystko, także, także jeżeli jesteście ciekawi, to proszę, żeby tu nie kopiować wszystkiego, to pozwoliłem sobie zrobić tak. I tu jak zeschedulować egzamin, czyli jak się zarejestrować na egzamin, trzeba iść na tą stronkę Microsoftu właśnie, poszukać Browse Credentials, możecie mieć po polsku, tak, czyli wyszukaj, nie wiem, certyfikatu, tak. Tam musicie wpisać, poszukać, zaznaczyć i potem macie to schedule exam i tak dalej. Jest możliwość otrzymania pięćdziesiąt procent zniżki, jeżeli się zapiszecie na ażurowe takie tra-, treningi, które są publiczne, ale trzeba się zarejestrować, one trwają dwa dni bodajże i tam podczas tego eventu oni dają kody promocyjne. Jakoś tak, albo po fakcie. Nie trzeba chyba też być na tym sto procent, ale nie jestem pewien. W każdym razie jest możliwość pięćdziesiąt procent zniżki, także zawsze coś. A jak pracujecie w jakiejś większej korporacji, to jest szansa, że istnieje jakiś program, który was wesprze. Jakiś voucher dostaniecie czy coś, także możecie też popytać, bo Azure jest dosyć znany. Jak wygląda certyfikat? Yy, tu mamy moje właśnie Past Exams, czyli widzicie, że jest Microsoft Azure Fundamentals oraz A I Fundamentals, tak? Pod tym linkiem można znaleźć w profilu, jak się zalogujecie, jak już zdacie oczywiście. I sam certyfikat wygląda właśnie też tutaj tak bardziej, em, tak ładniej, tak? I to możecie sobie podpiąć pod LinkedIna i tam to wszystko ładnie wygląda. E, no i w sumie tyle. Także jeżeli zdajecie, planujecie zdawać, to powodzenia. No, e, samo nic nie przyjdzie, tak? Trzeba, e, jak pan Pudzianowski mówi, pracować, pracować i wtedy, wtedy się uda zdać. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnej części poradnika.